Witam. Dzisiaj kolejny pomysł na biznes, a w naszej bazie czeka na Ciebie 999 łatwych do wdrożenia pomysłów, których raczej nie znajdziesz nigdzie indziej, a każdego dnia przybywają kolejne. Jesteś pracowity, znasz języki i jesteś gotowy na nowe wyzwania. Super, lecz jeśli jesteś leniwy, nie znasz języków i cenisz sobie swój czas i swoją wolność, to fantastycznie. Pomysł na biznes? Nie potrzebujesz dużego kapitału na drodze do sukcesu. Każdy, ale to każdy może w dzisiejszych czasach zarabiać online i to bez inwestycji, drogich biur, mebli i wyposażenia. Co więcej, znajdziesz w niej wiele nisz rynkowych oraz inspiracji z całego świata, które z pewnością otworzą Ci oczy. W opisie poniżej znajdziesz link do dzisiejszego pomysłu.
www.hd-biznes.com.